No i tutaj mamy ten. I tutaj mamy już... Yy, ja też to widzę. I to jest ogólnie zarąbiste. Tylko że na, póki co są straszne ściny. No tego nie widzicie, ale ja mam zajebiste, zajebiste ściny na tym w tym momencie. Może dlatego, że to... O, waleń. Czekajcie. Okej, tu jest wsad. A, to mam takie mniejsze. No nic, no ja akurat nie mam płynności w tym momencie i to jest ten problem. Wy macie chyba jakąś... O Boże, nie, to jest ten rekin? Nie, to jest inny. Wy macie płynność, ja na Oculusie nie mam i to jest kwestia chyba tego, że w tym momencie streamuję. No ale kurczę, no wrażenie jest niesamowite. E, jeszcze, aha, bo jeszcze do, dźwięk jest do tego. Muszę sobie zobaczyć, czy ten, bo na pewno jest za głośno. Tak jestem wręcz pewien. Gdzie jest moja przeglądarka? What the fuck? Aha, hitbox ma <laughs> ikonkę. Wy też macie ściny, tak? Zobaczę, jak, jak to idzie na tym. No zgubionych klatek to ja nie mam. No i na monitorze nie widzę e, jakichś takich dużych... No mniej klatek jest niż normalnie. Znaczy nie patrzcie na bok ekranu, który się tak dziwnie, dziwacznie przesuwa, bo on ma to do siebie, że on się tak dziwacznie przesuwa. Chociaż no jest, jest mniej klatek, no. To akurat prawda. A czy coś w ten sposób zaradzimy? Pewnie nic. I tu jest problem pogrzebany, ale co? Wcześniej było gorzej, no pewnie na samym początku. Um, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Um, dźwięk, bo chciałem słuchawki e, zmienić. Znaczy nie zmienić, tylko ściszyć trochę, bo jest to kurwa głośno. No i w tym momencie możemy sobie brać... Aha, to jest wyłączone, tak, też prawda. Ruchom. No ja to powiedzmy, że jakoś przeboleję, bo robię to dla was. I w ogóle. Gdzie są słuchawki? Tu są słuchawki. Nie umiem dostosować sobie tego. Można to na bieżąco w ogóle... Au, włosami se odrywam. Można to na bieżąco dostosować do siebie. Aczkolwiek osoba taka jak ja, która ma długie włosy, to jest dosyć problematyczne. Czyli dla wszystkich kobiet tak samo. Bo ja na większość kobiet ma długie włosy. I gdzie są moje słuchawki? Tu są. I teraz normalnie pływamy. Czekajcie, o, dobra, mam wsad. Taki ekran. No i możemy pływać. Nie jest to jakiś duży obszar, a jest tu kilka fajnych, ciekawych elementów. Przede wszystkim mamy walenia.
Który sobie tutaj normalnie pływa. Siema. Spadam w dół. O właśnie, jak zejdzie się na dół, to się robi tu czarno-biało wszystko. Znaczy może nie czarno-biało, ale ta głębia, ta toń traci, traci, traci tą niebieskość. O nie! I pojawia się on. Ale odpłynął właśnie. Rekin, ale odpłynął. Nie, jest tu jeszcze jego ogon, widzę. I się zastanawialiśmy właśnie, co to jest, kurde, to? Co to są jakieś takie czerwone cosie? Co, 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 co ty w ogóle jest? Co to jest? To jest, aha, to jest, może to jest element rafy koralowej. Tak, mamy też e, gejzerek, który wcale nas nie wynosi do góry. Natomiast to, to już w ogóle jest pojebane. To jest ogromne. I ten rekin nade mną pływa. Fuck, zauważył mnie, nie! I są jeszcze takie obrazy. E, to, to jest po prostu reklama, gra, gra ma reklamę samej siebie w środku. Nie, <laughs> zabił mnie! No i jesteśmy w punkcie wyjścia. Okej. Okay. E, tylko niestety... O, nawet kurde jakieś roślinki są, nawet nie wiedziałem. Niestety nie, mo nie można... Nie można wypłynąć. To jest takie trochę schizowe, bo teraz <gasps> nie mogę wypłynąć, o mój Boże! A czuję się człowiek normalnie, jakbym już wychodził, nie? Z wody. Na szczęście nie jesteśmy y, tym. E, jak się to nazywa? Nie jesteśmy topielcem, tylko jesteśmy e, płetwonurkiem. Jakieś skały. Nic tam nie ma. No, mówię, takie obrazy są po prostu, które ma, prezentują, że, że o, w grze będą i rybki, i jakieś bu, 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 bujne, kolorowe te kwiotki i w ogóle, o, mamy rybki. Superancko, bajerancko. Szkoda, że ja mam tak mało klatek na tym, prze, przez to, że to jest stream. No i też trzeba się decydować, czy ruszamy się myszką, czy ruszamy się głową, nie? No, tu jest inny rekin, taki mały i on nam nic nie robi, bo jest mały. Fuck you, rekin. Kolejny obraz. O, fuck.
I tutaj znalazłem kilka obrazów, które... To jest chyba jeden z nich. Nie, ten przedstawia walenia, ale o Jezus, ta skała. Aż się... Aż tak jakby coś mi w oczy miało wejść. O, tu jest taki łuk skalny fajny, który zrobili. Natomiast znalazłem coś takie, obrazy. O, tu jest następny. Gdzie... No dawaj w dół. Gdzie widać jakieś, słuchajcie, prehistoryczne stwory z mórz i oceanów. Więc nie wiem, co będzie w tej o, o, Ocean Rift, tym, tym, tym takim końcowym. O, widzicie, jest ten rekin i jest klatka, nie? Więc pewnie będziemy w klatce, tak żeby ten rekin nas nie zabił. Aha, i zrobiło się tak jakoś ponuro. To czuję, że ten rekin gdzieś tu jest. I jest krabik. Cześć, panie krabie. Staniemy na krabie. Siema. No nadal jest taki, wiecie, nadal jest to, że przy jakichś takich krawędziach właśnie jak na kraba patrzę, to na przykład jego no, odnóża po prawej stronie mają, mają krawędź taką niebieskawą, a te po lewej, znaczy te po prawej też mają. Po lewej i po prawej. No, o, u dołu odnóża są takie niebieskawe, u góry są żółto-czerwone, nie? No to jest kwestia tego, tych, tych pikseli i faktycznie jak się przyjrzeć, to widać taką matrycę i o, przynajmniej mówię tyle, że, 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 że w tym momencie czujemy, że jeszcze jesteśmy e, na fotelu, a nie gdzieś indziej, na przykład w oceanie. A jak ktoś się na przykład boi oceanu, to już w ogóle. Dobra, to możemy jeszcze zakończyć yy, pływanie w oceanie. Pływanie w oceanie. Ogólnie pad jest, ale czy pad... O, pad działa, właśnie, to ja na padzie będę grał.